Chill Hole i ten nowy Fire.
No i... Ja mogę pograć na tym fajerze. Mi się fajnie im gra, tylko... No. Nie wiem, jak to będzie działać.
Albo z... No bo nie wiem, można też zawsze zwykłego Frosta, albo Great Frosta mogę wziąć, o.
O, Jezu, jestem balem kasztanowca, pyk. Dobra, trzeba zrobić sobie przerwę od Ironmana. Wkurwił mnie dzisiaj niemiłosiernie.
Ale ty zaczynasz Zero to Hero jak od...
<laughs>
Co ty robisz?
Jestem balem kasztanowca.
Ale czemu tak? Co?
<laughs> Nie no, na, bo chciałeś na nowym koncie.
Tak?
No tak powiedziałeś. To, nie wiem, chcesz na tym normalnym grać? To mogę na normalnym.
Ja na normalnym, na normalnym chciałem grać.
No dobrze. Już się zmartwiłem, no ale jak chciałeś, to, to włączyłem już bala kasztanowca.
Czekaj. Dobra, zaraz będę, czekaj.
<laughs> Taki żarcik. Dzięki temu mam teraz rozegrane czterdzieści siedem sekund. Z Brazylien pojedziemy, co?
Ta.
Proszę bardzo, sobie wleciał. Dziękuję bardzo.
O, pajączek jest, dawaj pająka.
Niemożliwe. Niemożliwe, Luminus. Jak tam będzie więcej niż sto tysięcy, to wracamy. Hmm. O luju. trzydzieści tysięcy.
Dobra, ja mam pięć.
O chuj. Typy!
Łe!
Noż. Kurwa jego mać. Ty.
Dasz radę tam? Ja spowolnię mu ja, ja, ja healerem spowolniłem.
No, nie wiem. Przeżyłem. No i mi zamknął, nie wierzę. No nie mogę, zgliczował mi skrzynię, nie? O, Lumi!
O.
Lumi! sześć jeden czapę dostałem. Wracamy, kurna. Jestem zarobiony. Dobra. Mam potężne tysiąc sześćdziesiąt dziewięć I P.
To ja tysiąc trzydzieści jeden.
Hmm. O chuj.
O!
X D. <laughs> Uciekniesz? Czy uciekniesz?
Ta.
Ty, ale... Aha. Ty, dobra, trzeba ich obić. Aha, beczkę mi rzucił. Kuźwa. We mnie będą wbijać teraz. Mhm.
Mam iść ci pomóc?
Tak.
Idę. Gdzie jesteś?
Przy nich. Kuźwa mać. Ja pierdolę, no bez szans. A, niepotrzebnie zlazłem. Czekaj, bo się ogarniam. Ty. Jest chłop, chyba? Ta, jest. No tekuj, kurna!
Gdzie jest?
Dosyć hitnął cię, zajebiście.
Zajebiście, stary, mamy itemy. Uuu.
Koła masz.
Patrz go. Boże. Zbieraj.
Ty gość miał na sobie dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
<laughs> Dobry. Dobry. Jest typek.
O, gościu na szuka.
X D. Tak, dawaj. Wlazłem mu w kolce. Buty rozpętał. Zajebiście. Kurna, się spalił.
No to chyba straszowanych itemów nie bierzemy, co?
Nie no, czerwone nie biorę. Okej. Może jeszcze hełm dam radę ulepszyć? Dwa typy. O chuj.
Ale...
O chuj. Dawaj go.
Hitnął mnie, hitnął mnie, hitnął mnie, hitnął mnie.
Dawaj go, kurwa. O. Stary bańka. No, może być. A, też te cztery trójkę walniemy.
No ale na razie nie ma co innego.
Jest typ. O kuźwa. Dobra, wchodzę w nich.
Ja nie mam na razie jakich zdemontować. Ani butów, ani nic.
Dimo został jeden. O, jak go mob przejechał. Nice. Jeden leży. Uuu, stóweczkę zostawił. Co się dzieje?
Tutaj twój fajerek.
Ty. No zajebisty, tylko że oni gankują, nie?
O, wracamy?
Ty, ale no niby ma solo zabójstwo. Zero asyst, zero asyst, zero asyst. Same zero asyst ma.
Walisz Dimo?
No, fajnie by było. Czekaj, czekaj, bo on, on nam wali bombę. O. No dobra, dawaj. Dobra, nice.
What the hell, co gościu chciał zrobić? Wytyfy jeszcze pisze.
Milion dwieście.
Dwóch jest. Jeden na turce, kurde.
Tego zrzucam, nie? Rzuciłem.
Okej, okej. Ja montuję. Ja do ciebie.
Buty, buty rozpętał. Jest koło mnie? X D. <laughs> Kurna, więcej takich asów poproszę.
A to nie jego... Nie, myślałem, że to jego terka.
Mm, no nie wiem, czy aż tyle będziemy siedzieć. Siadaj, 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 siadaj.
Ja już zsiadłem.
Nie widać, nie widać, nie widać, nie widać. Masz go?
Co ja będę go miał? Dimo ma. Nie widzę, spalił. Buty spalił.
Uuu. dwieście ka. Są dwa typy. Nie, kurwa. Jest Timo. O chuj, mamy plecy jeszcze.
No, mam plecy jeszcze, no.
Ty, ten z tyłu to jest chuj dojebany, nie? Nie wiem, czy zaraz nie będziemy mieli kumpli jeszcze. No. Ty, tam jest.
Ucieka gościu.
O chuj. Ty łapaj go.
To nie jest jego hao tutaj jak coś.
To jest po lewej, jest Lumi.
No już, już, już montuję.
On też zmontował. O byku. Dobra. Już zrobiłem. pięćset pięćdziesiąt ka. Dobry. O, no ale fajny. Potem nie widać. O, nice. Gdzie się leczysz? Boże, no nie wiem, czy on na hita został.
A mi już rędę brakło, już się w ścianę wpierdzieliłem.
Jest, jest tu, jest przy mnie. O, o nie. Już myślałem, że będzie twardo do końca. Jest, jest na butach. Wróciłem. Leci w dół. Boże, co za dzban. Ja teraz nic nie kupuję i zobaczę, jakie fundusze będę miał jutro po prostu.